Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, część pierwsza. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien, które wziąwszy lampy swoje, wyszły na spotkanie oblubieńca. Żydowskie zaślubiny przebiegały w kilku etapach. Najpierw pan młody przybywał do rodziny panny młodej, składał za nią okup, a potem odchodził, żeby przygotować mieszkanie. To mogło trwać długo, kilka miesięcy, nawet około roku. Kiedy już przygotował mieszkanie, przybywał po pannę młodą i w uroczystym orszaku prowadził ją do nowego mieszkania. Zwykle odbywało się to wieczorem albo w nocy. Nigdy nie było wiadomo dokładnie, kiedy pan młody przybędzie. Panna młoda czekała i czekały też te druhny, które jej towarzyszyły. I żeby orszak ładnie wyglądał, trzymały lampy i te lampy powinny świecić przez całą drogę. A pięć z nich było głupich, pięć zaś mądrych. Głupie bowiem zabrały lampy, ale nie zabrały z sobą oliwy. Mądre zaś zabrały oliwę w naczyniach wraz z lampami swymi. A gdy oblubieniec długo nie nadchodził, zdrzemnęły się wszystkie i zasnęły. No, zwykle przybycie oblubieńca opóźniało się. Tak jest i w tej przypowieści. Wtem o północy powstał krzyk: oto oblubieniec, wyjdźcie na spotkanie. Wówczas ocknęły się wszystkie te panny i oporządziły swoje lampy. Głupie zaś rzekły do mądrych: użyczcie nam trochę waszej oliwy, gdyż lampy nasze gasną. Na to odpowiedziały mądre: o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie raczej do sprzedawców i kupcie sobie. Gdyby mądre panny pożyczyły głupim, to wtedy wszystkie lampy zgasłyby przed czasem i orszak nie byłby taki, jak powinien być. A kupienie oliwy o północy nie było rzeczą prostą. A gdy one odeszły kupować, nadszedł oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele i zamknięto drzwi. A później nadeszły i pozostałe panny, mówiąc: Panie, Panie, otwórz nam. On zaś odpowiadając rzekł: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie.
Kiedy Syn Boży przyjdzie po swój Kościół, zabierze tych, którzy naprawdę wierzą, a nie tych, którzy tylko mówią o sobie, że są chrześcijanami. I wtedy już będzie za późno na to, żeby uzyskać tą prawdziwą wiarę, stać się naprawdę chrześcijaninem. Będzie bowiem tak jak z człowiekiem, który odjeżdżając przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. I dał jednemu pięć talentów, a drugiemu dwa, a trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności, i odjechał. Ta przypowieść następuje po przypowieści o pannach i można się domyślać, że dotyczy przede wszystkim tego czasu, który nastąpi po porwaniu Kościoła. Pan z przypowieści był człowiekiem niesamowicie bogatym. Talent to ponad trzydzieści kilogramów. Można się domyślać, że chodzi tutaj o talenty złote, czyli każdy z tych sług, chociaż nie zostali obdarowani równo, dostał ogromny majątek do rozporządzenia. A ten, który wziął pięć talentów, zaraz poszedł i obracał nimi i zyskał dalsze pięć. Podobnie i ten, który wziął dwa, zyskał dalsze dwa. Widać, że Jezus uznaje za rzecz całkowicie naturalną, że ten, kto ma majątek, dąży do jego pomnożenia i nie widzi w tym niczego złego. A ten, który wziął jeden, odszedł, wykopał dół w ziemi i ukrył pieniądze pana swego. A ten, który dostał najmniej, bardzo obawiał się, że źle zainwestuje, że straci i przede wszystkim zabezpieczał się przed stratą, a nie dążył do zysku. A po długim czasie powraca pan owych sług i rozlicza się z nimi. I przystąpiwszy ten, który wziął pięć talentów, przyniósł dalsze pięć i rzekł: Panie, pięć talentów mi powierzyłeś, oto dalsze pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny. Nad tym, co małe, byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. Pan Nazwał pięć złotych talentów małym. Widać, że był to rzeczywiście wielki bogacz. Potem przystąpił ten, który wziął dwa talenty i rzekł: Panie, dwa talenty mi powierzyłeś, oto dalsze dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan jego: Dobrze, sługo dobry i wierny, nad tym, co małe byłeś wierny, wiele ci powierzę. Wejdź do radości pana swego. Obaj ci słudzy, którzy zyskali, którzy inwestowali, zostali pochwaleni i wpuszczeni do o, jakiejś większej zażyłości z tym swoim panem. Wreszcie przystąpił i ten, który wziął jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem o tobie, żeś człowiek twardy, że żniesz gdzieś nie siał i zbierasz gdzieś nie rozsypał. Bojąc się tedy odszedłem i ukryłem talent twój w ziemi. Oto masz co twoje. Ten sługa, który nie inwestował, nie starał się pomnożyć majątku pana, od razu zaczął mu zarzucać, że jest człowiekiem twardym, że i chciwym, że chce zyskiwać coś, co mu się tak naprawdę nie należy. I starał się wytłumaczyć w dość bezczelny sposób swoje postępowanie. A odpowiadając, rzekł mu pan jego: Sługo zły i leniwy, wiedziałeś, że żnę gdzie nie siałem i zbieram gdzie nie rozsypywałem. Powinieneś był więc dać pieniądze moje bankierom, a ja po powrocie odebrałbym co moje z zyskiem. Weźcie przeto od niego ten talent i dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Pan być może nie był wcale takim chciwym i twardym człowiekiem, ale bezczelność sługi musiała go zdenerwować. Dlatego odebrał to, co miał ten sługa i dał temu, który zyskał najwięcej. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dane i obfitować będzie, a temu, kto nie ma, zostanie zabrane i to, co ma. A nieużytecznego sługę wrzućcie w ciemności zewnętrzne. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. W tej przypowieści chodzi przede wszystkim o poznanie Boga, które nie jest równomiernie rozdzielone między ludźmi, ale ci, którzy je mają, powinni je inwestować, czyli powinni mówić o tym, co wiedzą o Bogu. Nie bać się, nie wstydzić, nie chować tego.
To zawsze jest mile widziane przez Boga, a w tym czasie, który nastąpi po porwaniu Kościoła, w czasie wielkiego ucisku, będzie decydowało o zbawieniu.